Cześć kochani, witajcie dzisiaj na moim kanale. Gościem specjalnym jest moja siostra.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj przygotowałyśmy dla Was film, trochę spontaniczny pomysł, aczkolwiek wydaje mi się, że nikt nie pytał, ale każdy <laughs> potrzebował.
Tak.
W sensie bardzo lubię oglądać sama takie filmy. Będzie to test, jak dobrze znam się z moją siostrą. I nie będziemy go dzielić na dwie części, tylko po prostu nie będziemy dzieliły go na dwie części, tylko po prostu Klaudia zada mi kilka pytań odnośnie...
A ty mi potem, tak?
Tak, a ja później po prostu tobie i zobaczymy, jak bardzo dobrze się znamy. A kto przegra, ten myje kabinę prysznicową.
I tak ty myjesz.
Dobra.
Mamy pewne ustalenie, ale dobra, to przejdźmy do pytań już.
Kto zaczyna?
Może ja.
Może ty. Dobra, dobra.
To może ja zacznę od tych dłuższych pytań, a potem to czy to.
Dobra.
Moja ulubiona bajka z dzieciństwa. Nie mów, że tego nie wiesz.
Twoja ulubiona bajka z dzieciństwa?
Tak.
O cholera.
Yy, dopowiem tylko, że to na pewno nie jest Dobranocka i teraz już tej bajki nie ma.
No.
Na pewno nie ma.
Um, ojeju, dobranocka.
Nie Dobranocka właśnie.
A, nie.
Nie.
Ja nie żyłam w twoich czasach. U mnie to się oglądało Violettę.
Zawsze ci opowiadałam, wiem, ale zawsze ci opowiadałam, że uwielbiam tą bajkę. Jest taka bardzo rodzinna i zawsze na końcu, zawsze na końcu z tej bajki był jakiś morał.
Mm. A to nie są Muminki? Uh-uh.
Nie wiesz?
Nie mam pojęcia.
Okej.
Boże, ja myślałam, że będziemy się dobrze znamy. To mów, jaka to bajka.
No, Witaj Franklin.
Ty oglądałaś Franklina?
Witaj Franklina, tak, o tym żółwiu. To była moja ulubiona bajka.
Co? To nie wiedziałam.
Bardzo lubiłam i nawet miałam o tym książki.
No to, to wiesz co, zapisuj sobie, na ile pytań nie znam odpowiedzi.
Dobra.
To minusika daj po prostu.
Czyli masz zero, okej. Czego najbardziej się boję?
Czego najbardziej się boisz? E, wiem. E, śmierci się najbardziej obawiasz. Wydaje mi się, że takiej samotności i śmierci.
Hmm.
Tak bym odpowiedziała.
No niekoniecznie, ale tak w życiu. A, już ci podpowiadam.
W życiu? No, samotność.
Pięć, cztery, trzy.
Samotności.
Nie. Ja uwielbiam być samotna.
Rozmawiałyśmy kiedyś o tym.
Uwielbiam sama ze sobą spędzać czas, więc mi to nie przeszkadza.
No ale nie chodzi mi o taką samotność. Jak na przykład Jacek by zmarł, no to sama byś nigdy nie chciała zostać.
No nie. Ale to tak mi bardziej chodziło o czynności, może nie o czynności, a po prostu o życie codzienne. Czyli boję się pająków. Strasznie.
Jezus Maria!
No, mogłaś tego nie wiedzieć.
Nie znamy się!
No, zero.
Myślałam, że słuchajcie, te pytania będą tak oczywiste, że...
Ja właśnie nie chciałam, żeby one były takie oczywiste, ale mimo to i tak myślałam, że będziesz znała te odpowiedzi.
W sensie myślałam, że dla mnie. No. O Boże.
Czekaj, jak tego nie będziesz wiedziała, to już będzie taka wtopa.
No dawaj, dawaj.
Studia, które ukończyłam, oczywiście to finanse i rachunkowość, nie?
Tak.
Ale moje pierwsze studia, na jakie poszłam i zrezygnowałam po pierwszym roku, to... Nie wierzę, a niby tak się dobrze znamy. Hmm.
Poczekaj, pamiętam, że ty miałaś tam zajęcia z W F u.
Znaczy, no, z W F u miałam, tak, judo i w ogóle.
Miałaś. To były jakieś marynarki obronne.
Znaczy, wiesz co, nie chodzi mi generalnie o nazwę szkoły, tylko o, o, tylko o kierunek, tak.
Okej. Kierunek. Coś jakieś mundurowe.
I zrezygnowałam po pierwszym roku, bo po prostu stwierdziłam, że to nie to.
Ja nie znam. Wiem, że zrezygnowałaś, że to nie jest to.
Tak.
Nie wiem, to było coś związane...
No ja znowu będę musiała ci zero wstawić.
Poczekaj, ja wiem, ja wiem, ja wiem!
Ja już wstawiam zero, wstawiam. No.
No to było coś z takimi, ni to policja, ni to coś miałaś w łeb. No to było takie, jakieś takie mundurowe.
No. Czyli
Nie wiem.
kierunek składający się z dwóch wyrazów.
Nie, nie wiem.
Bezpieczeństwo narodowe.
Nie, nie wierzę.
Nie wiedziała? Nie wiedziałabyś?
Nie no, nie wierzę.
Ładnie.
Nie wierzę, po prostu czuję się czu-, głupio mi.
Mhm. No głupio. Niech ci będzie głupio. <laughs> Czy mogłabym mieszkać na stałe za granicą, na przykład w ciepłych krajach?
Ostatnio rozmawiałyśmy na ten temat i nie mogłabyś. Nie mogłabyś.
Nie mogłabym. Dokładnie.
Raczej byś po prostu się tam nie odnalazła. Ewentualnie rozmawiałyśmy na ten temat, że fajnie byłoby mieć na starsze lata dom w Hiszpanii, w momencie, kiedy tutaj po prostu mamy takie swoje miejsca.
Tak, tak. I tak wyjechać raz na jakiś czas, nie?
Jak tu w Polsce jest zimno na przykład, nie?
Tak.
Tak, no.
Dobra, i ostatnie pytanie z tych dłuższych.
Jeden.
Jak myślisz, skąd się wzięły dwie malutkie blizny na mojej twarzy? I teraz uwaga, uwaga, Julka się tak spojrzała, a czy ty w ogóle masz jakieś blizny na twarzy?
Ja. No właśnie, nie, dobra. Jedną wiem, nie wiedziałam, że masz dwie, aczkolwiek y, jedną miałaś...
To gdzie mam? Nie strzelaj na gapę.
Nie, ja ci powiem...
Ty mnie nie znasz w ogóle.
Znam cię! Jedną miałaś z tego względu, że pies kiedyś cię ugryzł.
Mhm.
Miałaś spinkę po prostu na włosach.
Znaczy to były dwie inne akcje. Faktycznie pierwsza blizna się wzięła przez ugryzienie psa, a druga przez tą spinkę.
No.
I teraz pytanie takie bardziej szczegółowe, że ta pierwsza blizna, przez którą zostałam ugryziona przez psa, to gdzie ona jest? Gdzie ona się znajduje na mojej twarzy?
Tutaj.
Tak, ona jest taka minimalna, nie?
Tak, nie widać jej, zapomniałam w ogóle.
Dobra. A druga blizna? Podpowiem Ci, że na łuku brwiowym. I skąd ona się wzięła?
No to było od tego e, spinki, tak, od tej spinki, tak.
Od tej spinki, nie? Dobra, że biegłam z koleżanką, słuchajcie, w tym samym czasie w szkole.
W szkole to było, nie? Na schodach.
Tak, i ona zbiegała ze schodów, ja biegłam po korytarzu, oczywiście mamy tutaj, słuchajcie, kąt dziewięćdziesiąt stopni i wpadłyśmy w tej samej chwili na siebie, a że ona miała wpiętą spineczkę we włosy, no to niestety ta spinka się odbiła, odbiła, wbiła się po prostu w mój łuk brwiowy i to była tragedia.
No. No, a to musiało boleć.
Bardzo to bolało.
To musiało strasznie boleć. Poza tym ja pamiętam, bo mnie wtedy może jeszcze na świecie nie było, ale z opowieści mamy, ty byłaś strasznie pechowym dzieckiem.
Tak.
Kiedyś nawet palca ktoś ci przytrzasnął, oparzeń mnóstwo miałaś i, i, i żyjesz.
Mnóstwo oparzeń. No, prawda. I żyję, słuchajcie. Dobra, to przejdźmy do tych krótszych pytań.
<laughs> Tak.
Sukienka czy spódniczka?
Sukienka.
Nie, spódniczka. Ja mam bardzo mało sukien, ja mam bardzo mało sukienek w swojej szafie i jeżeli chodzi o jesień, uwielbiam do kozaków zawsze, słuchajcie, spódniczka, sweterek.
Co ty gadasz? Nie. No wiem, ale... Ale w lato?
No niekoniecznie.
Nigdy sukien, spódniczek nie nosisz w lato.
Mm-mm, spódniczka zawsze. Dobra, aha. Z tą, poczekaj, z tą blizną masz plus jeden, bo nie wpisałam.
Kompromituję się w tym filmiku.
Bardziej podobają mi się z dziewczyn blondynki czy brunetki?
Jezu, bo ty zaraz znowu mi... No, moim zdaniem...
Nie no, ona nic nie wie, słuchajcie.
Dobra, brunetki ci się bardziej podobają.
Bardziej, tak.
Tak, bo zawsze...
Zawsze jestem zachwycona brunetkami.
Mhm.
Mhm.
Tak, to prawda. Aczkolwiek my wolimy siebie w blondach.
Tak, tak.
Ale jak ty... No tak, to, to prawda, brąz.
Dobra, tu masz plus jeden, uratowało cię to pytanie. Wolę proste włosy czy fale?
U kogo? Bo ty znowu zaraz mi dasz jakieś podchwytliwe.
Znaczy nie, ogólnie.
Ogólnie?
Proste.
Nie, fale. E, są bardziej eleganckie.
Od kiedy? Ostatnio rozmawiałyśmy i mówiłaś, że wyglądasz jak stara baba w falach.
Tak, stara baba. No nie, <laughs> nie stara baba, tylko po prostu, bo nie ujmujmy, nie ujmujmy tym kobietom, co mają czterdzieści lat, że one są jak stare baby, tak?
Tak, tak. Ale to jest twoje zdanie o sobie.
Ale czuję się wtedy w tych falach może trochę bardziej na starszą osobę, ale bardziej e, robią wrażenie moim zdaniem fale.
No tak, ale ostatnio rozmawiałyśmy.
I u dziewczyn innych także fale. Nie, nie ma tutaj dyskusji, masz minus jeden. Niestety. Do poprawki, kochana, wszystko.
Ile jeszcze zostało pytań?
Dwa.
O Boże.
Wolę tworzyć na Instagramie reelsy czy robić zdjęcia?
Rolki.
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie rolki. To już bez zastanowienia.
Tu masz jedyneczkę. Wolę naleśniki czy gofry?
Gofry.
Tak, gofry.
Tak, ostatnio rozmawiałyśmy, więc tutaj trochę się zawiesiłam, ale tak.
Plus jeden. Trzy, cztery, pięć.
Jak skompromitować się w pięć minut?
Pięć! Słuchajcie, Julka uzyskała pięć na dziesięć punktów, czyli znam je pół na pół.
<laughs> pięćdziesiąt.
No, ale dobra, ja tak, słuchajcie, śmieję.
To się nie przekłada na życie. Zobaczymy, jak ty sobie poradzisz.
Ja tak się śmieję, a faktycznie mogę mieć tych punktów jeszcze mniej. To w zależności, czy te pytania będą oczywiste.
Zobaczymy. A przygotowałam smaczki.
Dawaj.
Tylko nie patrz mi w telefon.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra. Za którym razem zdałam prawo jazdy? Jeśli nie za pierwszym, to dlaczego nie zdałam? Proszę bardzo.
Nie ma uzasadnienia. Kurde, zdałaś za drugim razem prawko.
No, tak.
Prawda?
Znaczy, yy, praktykę, tak?
No. To pół punkta, pół punktu już mam.
To się nazywa, no, praktykę. No, ale...
Punktu, punkta, zaraz będę pisać punktu.
No, no. Dlaczego nie zdałam za tym pierwszym? Proszę bardzo.
Wiesz co? Chyba ci nie poszło na łuku. Na wzniesieniu.
<laughs> Jesteś głupia.
Nie? Przysięgam, że nie wiedziałam.
Nie masz punktu.
Pół.
Wymusiłam na skrzyżowaniu. Plac mi poszedł pięknie.
O, Zoe! Hej, mysz...
Zobacz, myszeczek.
Cześć, myszkuniu.
Myszek chciał, e, myszeczek chciał was przywitać.
Mm.
Proszę bardzo.
Cześć, kochanie.
Nie zdałam za pierwszym, bo wymusiłam na pierwszym możliwym skrzyżowaniu przy wyjazdu z Worda.
Nie pamiętam tego, no wstyd.
Naprawdę, no łuk mi poszedł idealnie, mówię, uff, jadę na miasto i co ty? Nie poszło mi, no a nie wiedziałaś.
Kurde.
Masz już minusik.
Ale wiesz, no, wiedziałam, że zdałaś za drugim.
Drugie pytanko, słuchajcie.
Okej.
Moja idolka z dzieciństwa. Już tak ci ułatwię piosenkę.
Hannah Montana.
Kurwa. Co, co ty gadasz?
Jak to nie? No oglądałaś serial, uwiel- uwielbiałaś jej piosenki.
Nie dokończyłam pytania, dobra, dam ci drugą szansę, bo nie dokończyłam.
No.
Piosenkarka.
Dobra, Doda.
Ja
Śpiewałaś Dody piosenki i tak naprawdę twoja przygoda ze śpiewem <laughs> zaczęła się od Dody.
To nic nie oznacza, nie, kobieto. Przemyśl to. Przemyśl to.
Serio, nie?
Z kim... Y...
Dobra, ostatnia szansa, wiem. Mam dwie. Albo Farna, albo Sylwia Grzeszczak.
Wybieraj pięć.
Farna.
Nie? Nie.
Nie?
Sylwia Grzeszczak. Z tatą jeździłam na każdy koncert Sylwii Grzeszczak, słuchajcie. Ty nic nie wiesz.
Kurde, no nie wiem.
Płyty je zbierałam, Sen o przyszłości, wszystkie, wszystkie piosenki je znam po prostu.
Tak? No może.
Lecimy z kolejnym. Co chciałam rozszerzać na maturze, ale jednak nie podjęłam się tego przedmiotu.
W O S.
Ja.
Nie żartuj.
Klaudia.
No przygotowywałaś się z wiedzy o społeczeństwie, miałaś te dodatkowe książki.
Ty jesteś normalna? Ty jesteś geografia!
O, ale lipa. A dobra, pomyliłam się, bo to ja was zdawałam na maturze, no.
No, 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 super. Wymień moje trzy natręctwa.
Nie wiem.
No, coś, co bo...
Dobra, wiem, wiem.
No.
E, to jest na pewno związane, słuchajcie, ze snem. Kiedy ona jest w łóżku, kiedy Julka jest w łóżku, to ona musi mieć kołdrę równiutko.
No, dokładnie.
Jej stopy muszą być, słuchajcie, zawinięte w kołdrze całe.
Tak, mam to nawet zapisane. No może już nie aż tak bardzo, no.
I drugie natręctwo też oczywiście związane z łóżkiem, no to jest takie, że nie możemy się do ciebie, że nie możemy się do siebie przytulać, czyli że ciało o ciało jakby się nie może ocierać i czasami jak z Julką śpię w jednym łóżku, to ona mówi odsuń się, odsuń się, bo czuję twoją rękę.
O, nie pomyślałam o tym, ale to jest prawda. Nie lubię, no. No nie lubię, jak ktoś mnie dotyka.
No. I, a miało być trzy, tak? To możemy uznać, że to były te dwa natręctwa.
Tak. Te dwa, tak, i jeszcze, no.
Jeszcze jedno. Mm. Kurde, nie wiem.
Cheers. Ja w ogóle dużo mam, tego mo- można wymienić dużo, ja naprawdę mam...
No na przykład, że denerwuje cię, a to natręctwo jest związane bardziej z kimś, że w stosunku do kogoś, to denerwuje cię strasznie, jak ktoś z tobą rozmawia i w tym samym czasie je, że mlaska.
No mów po prostu, zobaczę, czy ci zaliczam. No też, no też, nie miałam tego zapisane, ale uznam ci...
No to dobra, no to uznajmy. Zróbmy chociaż ten jeden punkt dla mnie.
Chodziło mi, zapomniałaś o czymś najistotniejszym, poduszka. Musi być mega płaska.
Tak, tak, racja.
E, I sprawdzanie notoryczne, czy prostownica została odłączona.
Tak, tak, o no.
No. No ale dobra, zaliczmy ci na otarcie łez.
Dzięki.
E, to czwarte, no ale jeszcze nie koniec. Słuchajcie, tu mamy plusik. Ostatnie takie pytanie z tych takich um, bardziej złożonych. Bez czego nigdy nie wyjdę z domu?
Jedna rzecz?
Jedna, możesz jedną, no.
Telefon. Przepraszam, słuchawki.
No, słuchawki. No, telefon, słuchawki.
No ale to niech będzie ten punkt, no.
Tak będzie, no. Słuchawki, ty wiesz, ja muszę.
No, słuchawki. Ale nie, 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 poczekaj, punkt na pewno jest dla mnie, bo jak komórki nie masz przy sobie, to nie będziesz słuchała muzyki.
No, dokładnie.
No.
Także dobrze odpowiedziałaś. No, słuchawki zawsze muszę mieć.
Jest.
Ty tak nie masz? Ja muszę zawsze słuchać muzyki, tak też?
Ostatnio tak mam. No, <laughs> jaka kontra?
Dobrze, plusik. I teraz przejdźmy do tych krótszych, też będzie ich pięć. Pizza czy makaron?
Ty makaron.
Nie, pizza, moja droga.
Tak?
No.
A ostatnio nie.
Ostatnio cały czas pizza.
Miałaś fazę na makarona.
Nie, cały czas pizzę zamawiałyśmy.
Nie? No dobra.
E, szpilki czy płaskie buty?
Płaskie buty.
Dobrze. <clears throat> Nie, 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 ja Ci dam takie, których <laughs> możesz nie wiedzieć. Dobra. E, wieczór w domu czy wieczór poza?
Wieczór w domu.
Dobra, jest okej. Mieć trójkę dzieci czy nie mieć ich wcale?
O, teraz to mi dałaś. Wiem, że bardzo, bardzo chcesz mieć dzieci, ale teraz pytanie, czy... Zawsze mówiłaś mi o jednym albo o dwójce i tu jest właśnie problem, że jak już trójka by była, czy nie wolałabyś w ogóle nie, nie mieć tych dzieci?
No, szybko, szybko. To są szybkie strzały.
Eee, no mieć trójkę.
Tak, dobrze.
Wisienkę na torcie.
Wisienka na torcie tak zwana, nie chcę dać czegoś oczywistego. Ranny ptaszek czy nocny Marek? Jest to podchwytliwe.
Już ranny ptaszek.
I nocny Marek też, dwa w jednym w sumie. No.
No, ale jak już, to nauczyłaś się chyba od roku czasu być tym rannym ptaszkiem.
Bardziej tak. Strasznie, no.
Dobra, to podliczmy te punkty.
Dobra, czyli tutaj masz plusik, moja droga, czyli tu miałaś Źle miałaś cztery.
Czyli mam sześć punktów w takim razie. Ja bardziej, słuchajcie, znam swoją siostrę.
Lepiej mnie zna.
Dziękuję Ci bardzo, że mogłam wystąpić u Ciebie w odcinku i mam nadzieję, że też w sumie poprzez ten odcinek będziemy wiedziały o sobie jeszcze więcej rzeczy.
Ja dziękuję. Jeszcze więcej, aczkolwiek powiem Ci, że poniekąd... Dobra, bo wiadomo, że fajnie było, jakbyśmy o sobie wszystko wiedziały, ale wiecie, że to nie było ustawione i faktycznie tak.
Tak.
mamy jakieś niedociągnięcia. Nie spodziewałam się, że na przykład nie wiedziałaś, jakiego przedmiotu, jaki przedmiot chciałam zdawać na maturze.
No, to trochę wstyd, ale no.
To głupio, głupio i że zdałam na, nie zdałam na łuku, a nie zdałam na skrzyżowaniu, no ale dobra.
Przymknijmy oko na to.
Przyknijmy oko. Słuchajcie, jeśli chcecie drugą część tego filmu, bo na pewno znajdą się jeszcze jakieś fajne pytania, widać, że mamy niedociągnięcia, więc może taki film powstać, to dajcie znać w komentarzu, a może i taki film się pojawi na kanale.
Tak.
Ściskamy Was mocno, kochani, życzymy miłego dzionka.
A ja uciekam jeść zupę, bo jestem strasznie głodna.
Tak, buziaki.
Buziaki.
Mua, pa, pa!
Pa!